Witam Państwa serdecznie. Nie wiem, jak tutaj z klatkownią ten ogień może trochę jeść, ale ja tu długo nie będę. Ten ogień może je troszeczkę. Ehm, wiem, że tego nie widzieliście, bo poprzednio po prostu wyłączyłem nagrywanie ze względu na klatkownię. <clears throat> Trochę zdobyłem broni na tych jełopach tutaj. A właśnie, tu były, były jełopy z karabinami. No ale pewnie karabiny już dawno poszli spać. Ten był z karabinem i co? I co? I nic. I, gu i gówno. O, tyle powiem. Dobra, no dałem ciała ostatnio, kurczę, zupełnie jakoś bez sensu zagrałem. Straciłem wszystkie bronie. No mam teraz jakiś tam młotek, pistolet bez amunicji praktycznie i siekierę. Ta siekiera chyba jest w tym momencie najlepsza, zaraz zobaczmy. W sklepie nie było nic sensownego, co mógłbym kupić. No, no i mam ten łuk cholerny bez strzału, to jest w ogóle inwestycja, kurde, na lata. Do trumny będzie. Ehm, dobra, co tutaj? No, ta, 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 ta siekierka daje dziewięćdziesiąt pięć i to, i to sama z siebie, bez żadnych ulepszeń. No dobra, nie jest to fantastyczne, bo już koło dwustu mogłoby dawać. Dobra, weź mi powiedz coś i zemrzyj, a ja...
Tu nikogo nie ma. Porwali Zira i odjechali.
Już? Fajne baki. Już? Okej. Porwali Zira i odjechali.
Szlak! Brecken! Porwali Zira. Jego ciężarówka płonie. Cholera! Widzisz, co się dzieje, jak się próbuje pogrywać z Raisem. Nie powinniście byli łazić do tej szkoły. Część naszych widziała grupę bandytów w drodze do garnizonu Raisa. To pewnie tam zabrali Zira. Idź do nich, znajdź doktora i przyprowadź z powrotem żywego. Słyszałeś?
Nigdzie nie pójdę, idę najpierw spać, człowieku. Po nocy nie będę łaził, przecież wiesz, że to kaprawa dzielnica. No nie chce mi się po prostu po nocy łazić. A poza tym, proszę Państwa, to jest tylko gra. To jest tylko gra. Tutaj pośpiech wcale nie jest potrzebny. Ja tu mogę się kręcić, teraz rozwiązywać zadania poboczne, a Zir niech się buja.
W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć.
Wiem, wiem. Wiem, jesteś społecznikiem, działasz, działasz dla dobra ogółu. Dobra, gdzieś to było łóżeczko. Chcę się zdrzemnąć.
O, mam dla ciebie ekstra
W przechowalni nic nie mam.
ofertę.
Ty, a masz amunicję? Plan strzały, o. No kurde, będziemy mogli robić strzały, tylko muszę coś opchnąć.
Co by tu opchnąć? Łuk <laughs> sprzedam. To taki żart oczywiście, to nie, nie śmieszne, to zupełnie nieśmieszne. To jest bez sensu i tak go nie będę używał. Zos, czekaj, to jakbym sprzedał i, i to, to gówno mi to da, bo czekaj, nie, nie, to mi da, da, da mi. Ile ten plan kosztuje? Dwa, dwa tysiące, nie, no nie mam, kurde. Nie mam nic. Bo nie mam nic, czego ty nie możesz mieć. Ach, jakiś, kurde, co to za szajs mi się, kurde, przypomniał. E, weź to. Take this, brother, make it, make it serves you well. Sprzedaj wszystko. Weź sobie kawę i papierosy. Jeszcze brakuje mi czterystu dolarów. Chcesz tkankę? To muszę Zerowi dać. Chociaż po co mu ta tkanka? Nie, już mu dałem, tak? Eee, nie wiem w ogóle, do czego ona jest. Kabel zasilający. Toksyczne porosty mogę ci dać, jak chcesz. Dwa. No nie chcę mu dawać, kurde, tych rzeczy. To już sprzedałem? Sprzedaj kij baseballowy. Proszę. I już mamy, już możemy kupić plan strzały. Będziemy mieli strzały do łuku. Mam nadzieję. I wypróbujemy łuk jutro. Zobaczymy. E, dobra, nieważne. Prześpimy się do rana, no bo to bez sensu, wiecie, po nocy latać. Przeżywasz noc, jesteś wspaniały. Trzy godziny później, ledwo trzy godziny. Słuchaj, słuchaj, no pan, a masz a amunicję? O, teraz masz nagle strzały, tak? Za pięćset, kurde, sztukę? Cholernie drogo. Na razie, ja już nie mam pieniędzy. Zobaczmy, czy mogę sobie wytworzyć strzały do łuku. Plan. Kurde, po co ja to kupiłem? Strzały. Mogę sobie zrobić cztery. Okej. Części metalowe i gwoździe są potrzebne, żeby zrobić strzały. No jak w Minecrafcie normalnie. Dobra, nie wiem, ile ja ich zrobiłem.
Słuchaj, na ryby nie idziemy, wiesz? Jakoś mi zbrzydły te twoje ryby. Mm, dajcie mi ten łuk. Albo, o, czekajcie, ekwipunek. Zróbmy sobie coś z tej siekierki. A nie, to plany trzeba wziąć, tak? A, broń. Nie chcę. Egzorcysta. Do tego potrzebny jest sierp. Spawacza można zrobić z, z siekierki. <coughs> Ale to jest głupie. Zaraz, egzorcystę też można z siekierki zrobić. Dobra, dawaj, kurde. Będziemy mieli tą siekierkę. Halo. Egzorcysta, zrób. Dobra, zrób egzorcystę z siekierki. Będzie, będzie lepsze. Okej. Ekwipunek, siekierka zmodyfikowana. A nie, zaraz, siekierka. Zobaczmy, może ją jeszcze ulepszymy. Możemy jej wsadzić co? No chcemy, żeby miała uszkodzenia większe, prawda? Tam reszta to nas nie obchodzi. Słabo, kurczę, z tym wszystkim jest. Wybierz. Potwierdź ulepszenie, tak. I ciesząc się z nowej ulepszonej, z nowej zmodyfikowanej siekierki, siekierki na baterię. Ta siekierka sama rąbie drzewa. I nie tylko.
Gin, nie umarła pośladku!
A. Sprawdźmy.
Dajcie to z daleka!
Dobra, uratowałem wam życie. Winniście mi przedmiot jakiś. Ten się rozstał z głową.
Pośpiesz się, Crane. Musimy go wieźć z powrotem.
Czekaj, bo zmęczyłem się, spociłem.
Odsuń się ode mnie!
No. Jesteś mi dozgonnie wdzięczny, wiem, wiem, dawaj. Uj.
Bóg zapłać, biegaczu.
<laughs>
Gdyby nie ty, zeżarłyby nas na obiad. Weź to dla ciebie.
Bóg zapłać, kurczę. Nie wiedziałem, że ktokolwiek jest jeszcze religijny w dzisiejszych czasach. Z wyjątkiem oczywiście... O, alkohol był. Super. Części metalowe. Z wyjątkiem oczywiście...
Bo dzisiaj w ogóle się nie opłaca być religijnym, jak się okazuje. Z wyjątkiem <laughs> kilku wybranych religii świata. Dobra, coś mi przybyło. Także dzisiaj w całej Europie, tak biorąc pod uwagę przyrost wyznawców konkretnych religii, to, to, to islam jest na topie. Po, polecam serdecznie, Bogusław Linda. <laughs> Oczywiście taki żarcik. Um, umiejętności. Nie, nie mam umiejętności, a wydawało mi się, że coś mi przybyło, Boże. Może mi się to pomyliło. Za, poziom przetrwania wzrośnie niedługo. A w ogóle to od czego rośnie poziom przetrwania? Nie wiecie może? Ekwipunek. A, już wiem. Na przykład mogę zebrać zrzut. Mogę znaleźć zrzut i zanieść kwatermistrzowi. Wow! Proszę panią, ja przepraszam. Ja nie chciałem tak najść, tak znienacka. Trzeba więcej tego, kurde, zbierać szajsu. Oczywiście. A jak nie, to co mi zrobisz? Co, znajdziesz mnie? Po, po G P S-ie mnie znajdziesz? Co, że co? Jak to? <clears throat> Nie wiem, poprzednio jakoś nigdy sobie nie robiłem, znaczy jak grałem sobie tak, wiecie, to nigdy sobie nie robiłem w ogóle żadnych... O kurde, ale żeś przygrzał, synku. Nigdy sobie nie robiłem niczego e, z tych ich pospieszanek, połajanek i tak dalej. Spokojnie można sobie tutaj e, chodzić po mieście, prawda? Po mieście, w którym rządzi prawo, prawo piąstki. No! I cisza ma być. Bo ja tu teraz będę otwierał zamek. O, już? Nie. Klik. <clears throat> No, apteczki to się przydadzą, jak widać. Bo muszę jedną już zażyć w tym momencie. No gdzie mnie, kurde, przez kratę, no? A ja ciebie nie mogę. Ja go nie mogę bić przez kratę, on nie może. <laughs> I gacie do wymiany. Dobra, to się wiem, że jakoś da się wejść.
Gdzieś ty do diabła polazł? Szukasz Ogóle Zira? Na co ty kurde jeszcze czekasz?
Weź na się, weź na się człowieku, otrząśnij. To gra jest tylko, wyluzuj. Dobra, proszę państwa. O, przepraszam, mnie, kurczę, zaskoczyła mnie pani. A jeszcze mnie prąd kupnął. Kupnął mnie prąd, mój własny prąd mnie kupnął. Dobra. Trzeba będzie przeskoczyć to jeszcze raz, a Zir nie zając. Zir nie zając. Dobra, wiecie co, no, prawda jest taka, że to będzie ciekawy mo- moment fabularnie. Więc, więc idziemy już, kurczę, tylko ja bym chciał mieć trochę... Chociaż w zasadzie to nie ma sensu się tu zbroić teraz jakoś tak bardzo. Nie będę wam tu robił spoilerów, ale nie, nie ma sensu się zbroić. Uuu. Ale warto na przykład zadbać o zdrowie. Super kupa. Gra teraz w coś. Nie zdążyłem przeczytać w co. To jest dziwne, nie wiedziałem, że kolegę Super Kupę mam na Steamie dostępnego. Graliśmy w World of Tanks kiedyś. A to proszę, coś się wydarzyło. Nie pamiętam. Nigdy raczej nie graliśmy. Hopla, hopla, hopla. Nigdy nie graliśmy w nic. Na Steamie, nie przypominam sobie przynajmniej. Kaweczka i whisky, kurczę, a whisky to droga jest. Żeby tak sobie kupić. O, gwoździki, sakieweczka. I to, i to gwoździe, i, i, i to. I części metalowe. Nie no, warto było tu wparować. I kabel od magnetofonu. Od, od, od Grundika. Fonomaster. Nie ten guzik. Plastik. Do czego plastik? sześć dolarów, no. Ajajaj, zapasy domowe, cokolwiek to w ogóle jest. Chemikalia, to, to się przydaje czasem. Bluszcz przez ścianę przełazi. Uuu. Czy tu coś jeszcze jest, czego nie zauważyłem? No bierz to. Dobrze. Trochę się tutaj zaopatrzymy w różne rzeczy ładne. Dobrze bardzo. No kurczę, fajne miejsce. Nie wiem, czy ja tu już byłem grając, znaczy nagrywając, bo tak ogólnie to już tu byłem.
Pan przyjaciel. Dobra, to chyba stąd już wszystko. Teraz sobie wyjdziemy. No i dobra, chodźmy już tam do tego, po tego Zira. O kurczę, o i perskie dywany, zobaczcie. Jak ładnie. Dzień dobry. No i tutaj jest taka strefa, tu można też jakieś podebrać zadanka.
Ludzie Hayesa nie spoczną, dopóki nie znajdą sprawcy. Hej, mam teraz coś naprawdę wyjątkowego.
Tak, co masz? Pokaż. Wiesz, co mnie interesuje? Sprzedam ci moje wszystkie dobra. Sprzedaj wszystko oczywiście. Ale co ty w ogóle masz? No nie, nie stać mnie na nic, stary. Nawet nie masz amunicji. Strzały masz po pięćset złotych. Dobra, nieważne, idę stąd.
Stało się w szkole.
W szkole coś się stało? No co ty? Nigdy nie byłem w szkole. Ja w ogóle nie umiem pisać. To jest ta bezpieczna strefa numer dwa. Tu też ciekawe zadania można dostać. O, tu można zjechać sobie tak miło. No nie. Nadęta pani. Szpę. Pani wybuchła. Nie no, ja naprawdę chyba, kurczę, złodziejem byłem w poprzednim wcieleniu, bo... No bo kurczę, co tu ukrywać? No uwielbiam się włamywać do chałup normalnie. Uwielbiam zbierać rzeczy. <clears throat> No dobrze. Z tym...
Ja mam nadzieję, że to rzeczywiście nie ma wpływu na, na grę. To ja z tobą coś mogę gadać?
Szlak, to znowu ty? Znaczy, co ty tu robisz?
Cześć. Miło cię widzieć.
Spokojnie, nie robię już dla Raisa. Tak w ogóle to było jednorazowe. Dla bezpieczeństwa wieży i... Przepraszam, naprawdę przepraszam.
Czyżby?
Słuchaj, zarówno wtedy, jak i teraz robię dla Breckena. Jeśli mi nie wierzysz, zapytaj kogokolwiek w wieży. No, to co jest grane?
Udało nam się podsłuchać trochę radiowych rozmów ludzi Raisa. Jedna z grup znalazła coś na placu budowy. Cieszyli się jak dzieci na święta. Nie powiedzieli, co to dokładnie jest, ale sądzą, że dzięki temu uda im się rozwalić całą wieżę za jednym zamachem. Ktoś musi dowiedzieć się, co znaleźli i wykraść to im albo zniszczyć.
Mów mi ktoś.
Wiedziałem, że się zgodzisz. Będziemy w kontakcie.
Dobrze. Uratuj Zira. Albo weź sobie inny wątek. Kto zakręcił kurek? No właśnie nie wiem, kurczę, czy... No to jest trochę upierdliwe, trzeba latać trochę po mieście i odkręcać zawory. I nawet nie pamiętam, czy coś się... Udaj się na plac zabudowy. Tam coś znaleźli fajnego. Hmm. Kurczę, no zróbmy coś pobocznego, chociaż... Zaraz, co myśmy ostatnio robili? No poprzedni odcinek zmarnowaliśmy na ganianie. Ten koleś jest.
Uspokoisz się w końcu na tyle, żeby mi powiedzieć, co się stało?
Jasne, pewnie. Można spróbować. Spokój na pewno mi pomoże. Spokój rozwiąże wszystkie problemy.
Nie. Zostawienie cię tu samego rozwiąże wszystkie problemy.
Dobra, dobra, czekaj. Już jestem spokojny. No więc produkuję dla Raisa te flary, co nie?
Flary? W sensie sygnałowe?
Nie, ultrafioletowe. Takie flary, których nie są w stanie znieść te nocne stwory, bo w nich są promienie U V, co znaczy ultrafioletowe, naukowo mówiąc.
Aha.
Łapię. Flary U V. Mów dalej.
Nie ma żadnego dalej. Cały cynk został skażony fluorem. Jest do niczego. Nie mam też terpentyny, co nie byłoby problemem, gdyby nie to, że teraz wszystko jest problemem.
Kiedy więc przyjdą po nie ludzie Raisa?
To on ma jakichś ludzi? Myślałem, że zatrudnia tylko psychopatyczne goryle.
Czego dokładnie potrzebujesz?
Tylko cynk i terpentynę. Resztę mam. Najgorsze, że wszystko, czego potrzebuję, jest w magazynie kolejowym. A gość taki jak ja nie da rady tam wytrzymać dziesięciu sekund.
Jestem zaskoczony, że w ogóle jeszcze żyjesz.
No, bardzo śmieszne. Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne.
Zdobędę dla ciebie składniki, ale chcę połowę flar, jakie zdołasz z nich zrobić.
Połowę?
Mowy nie ma. Chyba cię pogięło.
Jak chcesz, możesz mieć pół czegoś albo całe nic.
Połowa twoja. Świetny deal.
No, po te flary się udamy, bo one się w nocy czasem przydają, szczerze mówiąc. A nie wiem, czy jestem w stanie teraz je produkować. Na pewno dostanę od niego plan i trochę tych flar. Dlatego te flary weźmiemy sobie. Ognik. Eee, dostań się do hangaru, dobra. Dobra, proszę Państwa, no zere, zere poczeka. Nie ma wyjścia. Kurczę. Jakiś, jakiś niemiły pan zombie. Jesteś w stanie tu wskoczyć? No pięknie, kurde, nie tak jak ten Gareth łamaga, kurczę, jedna. Zawsze na, na misję założy, kurczę, te swoje kozaczki, żeby, żeby głośniej go było słychać i zapiernicza w tych kozaczkach na wysokim obcasie. Lemięga jedna. Ślubut? Ślubut? O, jakie fajne krzesełko. Zawsze na takich krzesełkach najbardziej lubiłem siedzieć. Na takich krzesełkach w bok. <laughs> Taki żart oczywiście mi się tutaj... Dobra, to nie te magazyny. Trzeba pójść do następnych. Tam, gdzie jest czerwony dym. Hopa, hop, hopala, halapa, halapa. No właśnie do tych. Hopala. A. Tupu, tupu, tupu. Już? Kurczę, bez sensu ten młotek. I podobno już mam przerąbane. Ten od razu się z głową pożegnał. Na handel. W siekierce jestem niezły, więc uważaj. Jak Janosik. Ty się to tam tutaj potelep troszkę, ja odpocznę. Ała. <laughs> Dawaj siekiereczkę. Wszystkie to, wszystko to do dupy te bronie, ale dobra. Ła, kurczę, to nie wiedziałeś, że ja tu idę? Po paluszkach.
A, właśnie, że twój, haha! Wspaniały aktorze. Uła. Ała, kurde. Strzelaj tam do tego. Mogę już się zrzut. Zrzut. Dobra, tam ci sobie poczekają. Tam ci sobie poczekają. Aj, kurczę, już naciskałem chy. Nie żyjesz. Kurczę, jak mi smutno. Jak ja nie lubię umierać. Już naciskałem chy, naprawdę. Czy to jest moja siekierka elektryczna? Dobra, wiecie co? Ja chcę sobie trochę punktów nabić tego, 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 tego. Jak to się nazywa? A, okradziono, ukradziono zrzut. No to już nie muszę sobie nabijać punktów. <coughs> Prosta kwestia. Znowu przez ten autobus przejdziemy. Ty, pere, pe, pe, eee. Piękna muzyka. Taka ludowa. A tam się... Eee. Już złaź, dobra. Aaaa! Kryśka cichej. Jaka zawzięta, kurde, baba, no. A ta po dachu, kurde. Tam idź. Kurde, Kryśka! Powiedziałem ci, między nami koniec. Kurde, jaka wziel... Jaka się... Cholera jasna. Się uparła, kurde, że będzie mnie bić. Feministka cholerna. Uuu.
Dobra, ja to sobie wezmę taki ten, bo oni tutaj mają karabiny. Dobrze. Oni tu sobie pochodzą. Która jest godzina w ogóle? Zaraz, czy tu w ogóle mamy zegarek? Jest jedenasta siedemnaście, bardzo dobrze. Ostatnio zastała mnie tu noc i było mi smutno. Wiem, że te magazyny plądruje się dosyć powoli. Dobra, zajdę tu najpierw. <gasps> Już myślałem, że zwichnę kosteczkę. Kawa i masło orzechowe. Najlepsze na śniadanie. Aha.